Jeżeli pasjonują Cię nowoczesne technologie i chcesz, żeby Twoja firma rozwijała się zgodnie z trendami wyznaczanymi przez Przemysł 4.0, zapraszam do zapoznania się z relacją z imprezy IoT, która odbywa się w Czechowicach-Dziedzicach.
To już druga edycja IoT 2021. W Starej Kablowni w Czechowicach-Dziedzicach spotkaliśmy się tutaj z zakładami przemysłowymi, z szefami utrzymania ruchu, z kierownikami, z działem bezpieczeństwa i higieny pracy, po to, żeby poznać nowe technologie związane z przemysłem 4.0. Będziemy stawiać, żeby kolejne edycje były oparte tylko właśnie na tej formule, czyli szybkiej randki, szybkiego poznania w kilka minut każdego rozwiązania, po czym można przejść do networkingu, porozmawiać, pogłębić temat i wrócić z cenną wiedzą do domu.
System kontroli jakości FXMatic pozwala na zintegrowanie skanerów w proces kontroli jakości poprzez automatyczne przesyłanie skanów do zewnętrznego oprogramowania Geometric Control X. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać raport, który pozwala odrzucić błędnie wykonane części w procesie produkcji.
Moim zdaniem dzisiejsza impreza to jeden wielki sukces. Bardzo dużo klientów z różnych branż, bardzo duże zainteresowanie i odzew pozytywny przebiegu spotkania, gdzie klienci mogli w bardzo krótkim czasie przejść przez kilka stanowisk, zainteresować się możliwościami i oferowanymi rozwiązaniami przez dane firmy. Jeśli o nas chodzi, również oczywiście znaleźli się klienci z naszej branży, gdzie możemy dostarczyć im nasze rozwiązania, nasze wsparcie, naszą optymalizację i cyfryzację pod kątem przemysłu 4.0 związanym z obróbką, skrawaniem i oprogramowaniem do programowania takich maszyn.
Reprezentujemy firmę CadXpert wdrażającą technologię druku 3D w przedsiębiorstwach z różnych branż przemysłu. W naszej ofercie znajdą Państwo urządzenia światowych marek, takich jak Stratasys, MakerBot oraz Formlabs. Dzisiaj mieliśmy okazję opowiedzieć o takich technologiach jak technologia FDM, SLS, SLA oraz Polyjet. Staraliśmy się pokazać Państwu, że druk 3D to nie tylko szybkie prototypowanie, ale też technologia do wytwarzania przemysłowego na profesjonalnych drukarkach 3D.
Jesteśmy firmą, która wytwarza oprogramowanie. Obserwujemy, że firmy dzielą się na takie, które mierzą i monitorują swoje procesy oraz takie, które się dopiero będą musiały z tym zmierzyć. Naszą misją jest wytworzenie oprogramowania, które skutecznie przekuje pomysły w doskonale, intuicyjnie działający produkt, który spełni oczekiwania na poziomie zarządu, użytkowników aplikacji oraz klientów.
Warto tu przyjechać, ponieważ ważne jest, żeby dowiedzieć się, jakie trendy są aktualnie w zakresie transformacji do przemysłu 4.0, jakie rozwiązania oferują firmy polskie, w tym tacy integratorzy jak nasza firma. Uczestnicy konferencji pytają, w jaki sposób popatrzeć w tej chwili na bezpieczeństwo z punktu widzenia tego, że proces transformacji się zaczął i jak na poszczególnych etapach zadbać o odpowiedni poziom bezpieczeństwa.
Prezentowaliśmy współczynnik średniej gęstości robotyzacji w Polsce. On wynosi 46 robotów na 10 tysięcy pracowników. Jest to bardzo nisko w porównaniu z naszymi sąsiadami Czechami czy Słowacją, więc podnosiliśmy świadomość potrzeby robotyzacji w Polsce.
Bezpieczeństwo pracowników, miejsce na hali produkcyjnej oraz elastyczność produkcji to są wyzwania, które obecnie spotykają zakłady produkcyjne w Polsce. Korzyściami wynikającymi z robotów współpracujących jest łatwość instalacji, elastyczność produkcji, szybkość wdrożenia, a także bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o rozwiązanie zrobotyzowane. To właśnie dzisiaj pokazywaliśmy podczas wydarzenia w Czechowicach-Dziedzicach IoT Przemysł 4.0.
Prezentujemy symulację oraz opowiadamy o jej znaczeniu w procesie robotyzacji. Uważamy, że w obecnych czasach praktycznie każdy proces robotyzacji powinien być poprzedzony symulacją i wirtualnym uruchomieniem. Dzięki tym dwóm składnikom możemy przewidzieć wiele błędów, które normalnie pojawiają się dopiero podczas integracji robota u klienta.
Przygotowaliśmy dla Państwa dwie aplikacje z wykorzystaniem naszego produktu generatora podciśnienia o nazwie Respiro, który jest wykorzystywany w aplikacjach przenoszenia typu Pick and Place.